My mamy dobrą partnerską koalicję i naprawdę ani Sławomir Mentzen, ani Krzysztof Bosak nie mają zamiaru rezygnować z Konfederacji na rzecz wchodzenia do rządu, tak, czy rozbijania tutaj Konfederacji, żeby potem jakoś łatwiej było w ewentualnym 20, znaczy ewentualnie w 2027 roku pozyskiwać jako potencjalnych koalicjantów część Konfederacji. Ja uważam, że to się nie uda, tak? To znaczy to się nie uda. Nie uda się rozbić Konfederacji, bo gdyby to się miało udać, to już to by się wydarzyło dużo, dużo wcześniej. My naprawdę nauczyliśmy się dobrze ze sobą współpracować i dla nas Nowa Nadzieja jest naprawdę dobrym koalicjantem, dobrym partnerem.
Mimo że jesteście w różnych grupach politycznych w Parlamencie Europejskim.
Owszem, mimo że jesteśmy tak, ale mimo tego, że nawet w wielu, może nie w wielu, ale są sprawy, w których my się naprawdę nie zgadzamy. I to nie przeszkadza nam w tym, żeby formułować wspólny program, żeby razem przygotowywać się do wyborów, żeby właśnie razem startować w 2027 roku. Także ta współpraca jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Oczywiście naszym wrogom zależy na tym i to nie tylko prezesowi Kaczyńskiemu, ale również premierowi Tuskowi zależałoby na tym, żeby rozbić Konfederację. No ale to się nie uda.